Co ty wiesz o Johnie Godsonie? Myślisz, że go znasz? Będziemy rozmawiać o polityce, rodzinie, przyjaźni, zdradzie, PO, PSL i nie tylko. W cztery oczy z Johnem Godsonem. Zulejka Mahmud-Michałowska. Zapraszam. Panie pośle, rozmawiamy dokładnie dzień po ogłoszeniu informacji o wstąpieniu pana do klubu parlamentarnego PSL. Jak pan się dzisiaj czuje?
Czuję się dobrze, choć to wszystko się okaże. Wydaje mi się, że w obecnej sytuacji polskiej sceny politycznej, że PSL jest ugrupowanie, które w moim ocenie jest bardzo otwarte, zdroworozsądkowe. Dotychczas było jako partię wiejską, mało miasta, ale w ostatnim czasie starają się właśnie rozszerzyć swoje oferty do też mieszkańców większych miast, żeby było takie partie jak chrześcijańsko, chadecko i też miejsko. A więc zobaczymy.
Obserwując reakcje internautów po tej informacji, wygląda na to, że większość z nich nie rozumie pana decyzji i zarzuca panu interesowność. Jakby pan się odniósł do takich zarzutów?
Właśnie, to nie jest interesowność, bo jakbym był osoba interesowna, to ja bym w ogóle nie opuścił PO, dlatego że w PO miałem swoje pozycje, premier Donald Tusk był przyjacielem, był u nas w domu i tak dalej, więc ja bym po prostu pozostał tam i robił karierę, tylko że chodzi mi o coś więcej w polityce. Jakbym był osoba interesowna, to później bym został z Jarkiem Gowinem w Polska Razem, gdzie byłem założycielem czy współzałożycielem i wiceprezesem. Będąc w koalicji z PiS-u, to też miałem jakby swoje pozycje. Tylko że chodzi mi o coś więcej. Jestem w PSL dlatego, że rozmawiał ze mną pan wicepremier Janusz Piechociński. Wierzę w jego intencji zmiana w polskiej polityce. I fakt też, że nie ma co ukrywać, w Łodzi to PSL nie jest silny, nie ma ani jednego mandatu. W ostatnich 4 wyborach to nie zdobyła tutaj mandat, a więc jaka interesowność w tym mogłoby być? I poza tym poinformowałem, że w razie uzyskania mandatu w kolejnych wyborach, że będę posłem społecznie, to znaczy będę niezawodowym i nie będę pobierał uposażenia poselskie. Czy to jest interesowność?
Rozumiem. W takim razie może wróćmy do PO. Opuścił pan PO. Nie wszyscy orientują się, dlaczego pan to zrobił. Zarzucają panu decyzję pochopną.
Nie można było jakoś inaczej tego załatwić?
Przede wszystkim to nie była decyzja pochopną. Ta decyzja dojrzewała przez półtora roku. Półtora roku wcześniej w tej sprawie rozmawiałem z premierem Donaldem Tuskiem w
Cztery oczy.
Cztery oczy, dlatego że wcześniej nie były dyscyplina w sprawach światopoglądowych. Platforma był takie ugrupowania pluralistyczne, ale w ferworze walka z PiS-em została wprowadzona dyscyplina, co protestowałem. Pamiętam jeden z Rady Krajowej, poprosiłem, żeby nie było dyscypliny w tych sprawach. Pamiętam wyjazdowe posiedzenie klub PO na Jachrańce. Tak samo prosiłem. Pamiętam wtedy pan Stefan Niesiołowski właśnie prosił, żeby była dyscyplina. A tak na marginesie uważam, że to jest no, nie na miejscu, dlatego że Konstytucja RP, artykuł 53 ustęp 1 gwarantuje wolność sumienia i wyznania każdemu obywatelowi, więc uważam, że w sprawach sumienia nie powinno być mowa, w ogóle mowa o dyscyplinie. I nic się nie zmieniło po tej rozmowie. Prosił, żebym poczekał, żebym wytrzymał. Czekałem półtora roku, a więc nie może być mowa o pochopność. Co mnie bardziej takie jakby zaczęło boleć, to jest wtedy, kiedy koledzy czy koleżanki zaczęli mnie publicznie atakować i mówili, że wstydzą się mnie za to, że mam takie poglądy. Ja nie chciałem, żeby było ferment w PO i to dlatego uważałem, że honorowy rzecz czy honorowy krok to jest w znaku protestu opuszczenie partii i klub PO.
Następnym krokiem była Polska Razem. Czy uważa pan z perspektywy czasu, że to była pomyłka i czy czuje pan się skrzywdzony wyrzuceniem z partii?
Na dzień dzisiejszy, oczywiście jakbym miał podjąć tę decyzję dzisiaj, bym go nie podjął. Ja bym nie podjął ten krok. Wierzyłem w ta ideę, który przedstawił mi Jarosław Gowin. Współpracowaliśmy, starałem się go wspierać w tym bardzo trudnym dziele, jakim jest budowanie partii. Tylko że wydaje mi się, to jest takie moje ocenie, że w momencie, kiedy przyszło ta możliwość współpracy z PiS i I w naszej rozmowie okazało się, że też jest takie oczekiwanie od strony Jarosława Kaczyńskiego, żeby poręczył, że tych osoby, tych posłów, którzy będą z Polska Razem, będą zdyscyplinowane pod każdym względem. I głosowania w sprawie wotum zaufania wobec rządu były jakby moment, takie papier lakmusowy. Przed tym głosowaniem ja rozmawiałem z Jarosławem Gowinem i przekazałem, jakie jest moje odczucia i jakie jest moje stanowisko na ten temat, gdyż uważam, że w momencie, kiedy mamy niebezpieczeństwa w naszej wschodniej granicy, w momencie, kiedy Rosja próbuje nas rozgrywać, próba odwołania rządu po prostu wysoce niemądrze i nieodpowiedzialne. A więc podjąłem decyzję, że zagłosuję za rząd Donalda Tuska, co skutkowało to później, że zrezygnowałem z byciem wiceprezesem partii i następnego dnia zostałem wyrzucony z partii. Ja bym wiedział, że taki będą kolej rzeczy. Oczywiście ja bym się nie angażował, bym po prostu pozostał posłem niezrzeszonym.
Jak pan widzi swoją przyszłość w PSL?
Tak naprawdę przyszłość tylko Bóg zna. Oczywiście, jeżeli Bóg pozwoli, jeżeli wyborcy zagłosują, chciałbym kontynuować moją pracę w Sejmie. Będę chciał więcej zaangażować w sprawach wspierania rządu, szczególnie jeżeli chodzi o sprawach współpracy polsko-afrykańską. Ja nie zamierzam zmienić dotychczasowych moich priorytetów. Nigdy nie stanie się takim, nie wiem, rolnikiem czy ekspertem od rolnictwa. Moje dziedzinie działania to są właśnie między innymi sprawa innowacyjności nowoczesnych technologii, to jest sprawa zagraniczną i gospodarczą, a zwłaszcza współpracy gospodarczej polsko-afrykańską. I to są sprawa rozwoju miasta Łodzi, wspierania władzy samorządowej w rozwoju naszego miasta.
Dziękuję panu serdecznie.
Dziękuję.